Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj wam <clears throat> pokażę, przedstawię wam działanie nowego launchera od Microsoftu do Minecrafta, który jest reklamowany jako nowa, ulepszona, lepsza wersja. No dobrze, najpierw się zaloguję. No i dobra, jesteśmy zalogowani. Co może pójść nie tak? Włączmy sobie może grę. Spróbujemy sobie pograć. Uruchamia się. Czekamy. Oj, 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 chyba coś nie pykło. Szkoda, że kurde, no na głupim launcherze do jakiejś tam gierki, do Minecrafta musi cierpieć cały system, bo naprawdę wywaliło cały system i musi się włączyć od nowa. Więc to jest naprawdę bardzo komiczne.